Tego zdecydowanie jeszcze nie próbowałeś. Czy wiedziałeś, że we Wrocławiu możesz zjeść niecodzienne croissanty? Są one wypiekane świeżo na miejscu i to w wielu wariantach. Na początku spróbowaliśmy dwóch pozycji na słodko: croissanta pistacjowego oraz Banoffee Pie na wzór kultowego ciasta. Znajdziecie tutaj oczywiście również wytrawne propozycje, takie jak croissant cheeseburger i absolutną nowość, czyli croissant śródziemnomorski. A powstaje on w taki sposób. Świeże składniki trafiają prosto do chrupiącego croissanta. Bazą jest serek śmietankowy, następnie dodawany jest sos pesto, kapary oraz ogórki wraz z przyprawami. Następnie trafia do niego sałata lodowa oraz kurczak i suszone pomidory, które idealnie pasują do tej pozycji. Croissanty można wybrać w wersji tradycyjnej lub ziarnistej dla każdej wytrawnej pozycji. Są one naprawdę ogromne, więc śmiało możecie je zamówić na śniadanie, obiad lub kolację. Lviv Croissant znajdziesz przy ulicy Dubois 2 i Wita Stwosza 57 we Wrocławiu.